Cmentarz ewangelicki na Podgórzu, ten obok istniejącego cmentarza. Teren został podniesiony, tu w tym miejscu, gdzie ja stoję, to jest wszystko gruz zarośnięty w tej chwili. Tutaj przywieziono setki wywrotek gruzu i ten gruz się zsypuje do tego cmentarza. Tutaj ludzie, społecznicy działają, sprzątają ten teren. Tu miał wielkie sprzątanie, bo przed laty miasto postawiło tablicę przypominającą o tym cmentarzu, ale w żaden sposób nie może poradzić sobie z tą inwestycją, no nie wiem, pseudoinwestycją, podnoszenia tego terenu przy pomocy gruzu. To jesteśmy 3 metry wyżej niż pierwotnie, a nawet jeszcze więcej, ponieważ tu już był spad w kierunku torów, które mamy tam, ogólnie w stronę Wisły. To bardzo smutna historia, ponieważ rzeczywiście walka społeczników w tym miejscu dała skutek. Teren jest przepiękny, parkowy, pojawiają się znicze pierwszy raz, no a gruz wraca w wielkim stylu i nachodzi na ten cmentarz.